Witam Was bardzo serdecznie, ja jestem Patryk, a w tym filmie zmieniamy płyn chłodniczy w Mazdzie M X pięć. Miałem to zrobić już bardzo dawno, niestety była przygoda z pierwszym w ogóle warsztatem zaraz po zakupie, jak oddałem samochód na taki przegląd, serwis, no żeby ogólnie auto sprawdzić, zobaczyć, w jakim jest tak mechanicznie stanie. No i się okazało, że to była kompletna wtopa, no bo na przykład pominęli płyn chłodniczy i okazuje się, że to jest kompletne błoto. I dlatego w końcu dzisiaj biorę się do tego, przyjechały mi wszystkie rzeczy potrzebne i zmienimy płyn chłodniczy w tym samochodzie. Dzwoniłem też do trzech zakładów fryzjerskich dzisiaj i żaden nie ma niestety terminów, więc muszę to na jeszcze później przełożyć, a niestety, no cóż poradzić, jak się nie da, to się nie da. Na szczęście to nie przeszkadza w nagrywaniu oczywiście. I pierwsze co się zastanawiam, czy robić na takim, czy ten płyn zmieniać na takim samochodzie, który stał tydzień tak naprawdę, czy może gdzieś trochę przejechać, żeby ten cały syf tam się wzruszył i wtedy dopiero spuszczać ten płyn. Zobaczymy, co wtedy wypadnie. Może będzie trochę lepiej niż taki błoto taki zbite, bo na pewno tam jest dużo, dużo osadu. Że chwilę czekamy, aż mi tutaj, powiedzmy tutaj na dotyk mi przestygnie i spuszczamy ten syf. A jak to w ogóle będzie wyglądać? Samochód sobie teraz stygnie i zrobimy to chyba na jakieś cztery, trzy razy. Pierwsze tak, pierwsze spuszczamy ten brudny płyn chłodniczy i jego od razu wyrzucam, nawet nie chcę się na niego patrzeć. Później zalewamy takim czymś. Jest to płukacz do chłodnic od Prestone, nie ma go za wiele, mieszamy go po prostu z wodą destylowaną, wlewamy to, zalewamy to później wodą destylowaną, zrobimy parę, znowu może kilometrów, może zostawimy już po prostu w taki sposób na biegu jałowym, bo ciężko się jeździ, powiem szczerze. Zrzucimy to, później przepłuczemy jeszcze raz wodą destylowaną, taką czystą, czystą, no i mam nadzieję, że ostatni etap to już będzie zalanie tego i dopełnienie wodą destylowaną.
Cała filozofia w zmianie tego płynu chłodniczego. Jedyny problem <laughs> jaki jest, to że woda destylowana mam w takim wielkim baniaku dwudziestolitrowym. I no nie wyobrażam sobie takiego baniaka tutaj celować, czy tam tutaj, no, no, no nie. Więc ewentualnie muszę z tym coś wykombinować, <laughs> żeby w jakiś mniejszy pojemniczek sobie to przelać, najpierw, później precyzyjnie w chłodnicy. Tu już mam miskę przygotowaną, w którą tak sobie z grubsza przeliczyłem, że tu powinno się wszystko z tej chłodnicy zmieścić. I oczywiście na sam koniec, jak już zapełnimy ten pojemnik, to stąd z powrotem przelejemy wszystko tutaj i to pójdzie do utylizacji. No i uwaga, czy przypadkiem nie zajdziemy na zawał. O ludzie, o ludzie. <laughs> Aż wstyd to pokazywać na, w internecie. I to naprawdę było w chłodnicy. Tu palce praktycznie nie widać. Jezu, Jezu, Jezu. I pierwszy warsztat to przemilczał. Nie powiedzieli mi, że ten płyn chłodniczy trzeba by wymienić. A na pewno go spuszczali, bo robili mi rozrząd. Robili mi rozrząd, więc na sto procent albo mi wlali jakiś stary, zużyty, nie wiadomo skąd, albo po prostu to zignorowali, rozcieńczyli dalej tylko wodą destylowaną i to wszystko. Więc dla mnie to jest po prostu coś nie do pomyślenia, żeby nie powiedzieli mi, że wypadałoby jeszcze zmienić płyn chłodniczy. No, ludzie. No ale dobra. Mamy to spuszczone. E, teraz zalewamy czystą wodą, tym płukaczem do chłodnic. Uruchomimy silnik, żeby się trochę odpowietrzył i znowu trochę się przemieszał i będziemy kontrolować, czy przypadkiem się nie przegrzewa. Jeszcze opróżnimy tutaj zbiorniczek wyrównawczy. Zakręcimy tu z powrotem zakrętkę, żeby nam się nie wylało. I napełniamy czystą wydestylowaną oraz tym Prestonem. No i dobrze, silnik już pracuje, to jest wszystko zalane. Poczekamy sobie parę minut, tak jak na instrukcji tam było napisane, że niby dziesięć minut na jałowym biegu. No i właśnie trochę tego się obawiałem, że jest na tyle chłodno, że termostat bardzo długo się otwiera i po prostu chyba muszę troszeczkę bardziej podgrzać ten silnik, żeby termostat się otworzył i całą chłodnicę jeszcze mi przedmuchało z tego, tego syfu całego. Więc ja biorę Mazdę na króciutką, króciutką, delikatną przejażdżkę, żeby minimalnie więcej po prostu zrobić ciepła w silniku. Wracam i zobaczymy, co wtedy będzie. Dobrze, zrobiłem maluteńką rundkę i już tutaj jak się dotknę rury, to jest już znacząco cieplejsza, a chłodnica też już jest ciepła, więc ja myślę, że jeszcze zostawię na parę minut o tako, żeby sobie pochodził. Później do ostygnięcia spuszczamy tą wodę i co? I zalewamy kolejny raz. Okej, już nam tutaj samochód przestygł, już spokojnie mogę się dotknąć. Zobaczymy, jaki kolor teraz wypłynie po tym pierwszym, takim pierwszym płukaniu. Jeżeli będzie w miarę dobrze, to zaleję wodą, jeszcze raz szybko przepłuczemy, zleję to ostatni raz i zalewamy na gotowo.
<laughs> No i chyba płuczemy jeszcze raz, no bo to, to praktycznie nic się nie zmieniło, a nawet jest jeszcze gorzej. No dobra, no to chyba przydałby się jeszcze jeden taki płukacz. Okej, no to plan jest taki, znowu to, czekajcie, jeszcze porównamy. To jest takie ciemne, a to jest tak samo ciemne. Dobra, czyli to nic nie zmieniło. Wlewamy wodę jeszcze raz i płuczemy dalej, bo to, bo to kompletnie nic nie zmieniło, więc musimy dalej to płukać. Dobra, robi się już coraz ciemniej, więc przyspieszamy troszeczkę tempo. Drugie płukanie mam już zrobione i zaraz, jak jeżeli troszkę to przestygnie, znowu spuszczamy i <laughs> zobaczymy, co będzie za trzecią miską, bo to już trzecia miska tak naprawdę będzie. Jak teraz będzie lepiej, to już, już jesteśmy blisko. <laughs> To jest trzecia miska. Nic nie jest lepiej jeszcze. Chociaż może już bardziej jest taka ruda. To zrobimy chyba tak. Ja dzisiaj będę płukał to do skutku, aż nie zobaczę przejrzystej wody. A jutro, jak już będzie jasno, normalnie w dzień, zrobimy sobie ostateczne zalanie, czyli gotowy płyn. I mamy już kolejny dzień zmagań z tą chłodnicą. No i powiem wam szczerze, do tej pory już zużyłem dwadzieścia litrów wody destylowanej czyściutkiej, przepłukując ten układ chłodzenia i jest, powiem szczerze, masakra. dwadzieścia litrów przeleciało i dalej nie ma żadnej poprawy. Zobaczcie, co zostało w tym pojemniku, gdzie wszystko zlewałem, bo już zdążyłem przelać do poprzedniej bańki, żeby zwolnić ten pojemnik na kolejne dwadzieścia litrów. A na dnie tego pojemnika, po tej chłodnicy, zebrała się taka breja. O matko boska. No to jest, o Jezu, błoto, to jest naprawdę, nie przesadzam, to jest naprawdę błoto. Spuszczam już nie wiem, który raz, to już będzie szósty chyba, czy coś takiego. I widzę, że chyba będzie minimalny postęp. Mam nadzieję. Chciałoby się, żeby było lepiej. Nie mam pojęcia, czy tam jest naprawdę aż taki syf. No nic, do skutku przelewamy tą wodę. Może już mi się wydaje, ale chyba już jest ciutkę lepiej. No dobra, chyba mamy powoli sukces. Ale szczerze powiedziawszy, kończy mi się kolejne dwadzieścia litrów wody, więc mam jeszcze chyba wody na jedno zalanie, jedno przepłukanie. Zobaczymy, co z tego wyjdzie, ale teraz zobaczcie. O, ta woda już jest znacząco bardziej przej-, przejrzysta niż to, co na początku było, więc jest i tak już całkiem spoko. Także chyba niestety, ale zrobię ostatnie przepłukanie i zalewam to już ostatecznie koncentratem, bo jest zima, mrozy i nie chcę zostawiać samochodu. Jest i tak bardzo dużo wypłukane. Według mnie jest okropnie dużo wypłukane tego syfu, więc najwyżej na wiosnę zrobimy sobie jeszcze raz taką płukankę. Wtedy zrobimy jeszcze zmianę oleju i takiego ogólnie cały serwis. To będzie chyba też dobry pretekst, by jeszcze raz to wszystko przepłukać i zobaczymy, w jakim to jest stanie po na przykład zimie.
No dobrze, więc to zlewam z powrotem tutaj i zalewamy ostatni raz wodą destylowaną. Z chwilę zostawię, przepłuczemy to, żeby ściekło już cokolwiek i ostatecznie zalewamy koncentratem. Wróciłem już z ostatniej przejażdżki takiej płukanki. Zobaczcie, zrobiłem sześćdziesiąt jeden kilometrów, próbując wypłukać to wszystko, więc naprawdę nie ma żartów z tą chłodnicą, jest okropnie dużo brudu w niej. Spuszczam ostatnią płukankę i zalewamy koncentratem. Dobrze, uwaga, ostatnia miska, zobaczmy, co z tego wyjdzie. E, dobra, już nie jest najgorzej, już chociaż to jest takie gorące bardzo, nie, a, trochę gorące jest, ale dużo bardziej widać przez nią, bardziej już przejrzysta, mniej syfu, dobra. Jest już naprawdę nie najgorzej. Wlejemy teraz koncentrat do chłodnicy. To już jest naprawdę nieźle w porównaniu do tego, co było na samym początku. Myślę, że chyba na razie nie ma sensu więcej tu wody przez to przepuszczać, bo to po prostu można by chyba sto litrów tak trzeba by przepuścić, żeby naprawdę do czystego to zrobić. Dlatego myślę, że pojeździmy sobie z tym koncentratem, żeby przetrwać w zimę. Wtedy po prostu na wiosnę, tak jak mówiłem, zrobimy pełny serwis, jeszcze raz wszystko to przepłuczemy i mam nadzieję, że pójdzie dużo, dużo szybciej. A co jeszcze mnie natchnęło, żeby nagle się tak zainteresować dużo bardziej samochodem? Po pierwsze, mam już gdzie robić, nie trzeba męczyć się pod blokiem, a po drugie, w roku dwa tysiące dwudziestym drugim planuję, aby wybrać się na tor wyścigowy. Zabrać ten samochód właśnie na tor, zobaczyć, co potrafi, co ja potrafię i po prostu troszeczkę się pobawić. Mam nadzieję, że rok dwa tysiące dwudziesty drugi będzie dużo, dużo ciekawszy. Więc, moi drodzy, możecie się od tego momentu spodziewać dużo filmów, które będą w tematyce przygotowań na tor. Ale dość gadania, zajmijmy się dalej chłodnicą. Zobaczmy tutaj w środku, czy się przypadkiem nie przegrzewa. Wskazóweczka jest troszeczkę bardziej na lewo od pionu. Samochód już więcej płynu nie chce przyjąć, więc wydaje mi się, że to jest sprawa załatwiona. Okej, ja już myślę, że silnik mogę zgasić. Zostawimy jeszcze tak samochód. Trzeba będzie przy kolejnej jeździe najpierw sprawdzić, czy tutaj poziom się nie zmienił. Dolać tutaj płynu do zbiorniczka wyrównawczego i płyn został zmieniony.
Tak, udało się nam w końcu po długich dwóch dniach tak naprawdę i prawie czterdziestu litrach wody destylowanej w końcu udało się tą chłodnicę jakoś tam trochę wyczyścić. Tak jak mówiłem, na wiosnę pewnie zrobimy to samo przy większym serwisie. Mam nadzieję, że Mazda będzie zadowolona. Mam nadzieję, że wam film też się spodobał. Wszystkie plany w sumie już wam też zdradziłem. Mam nadzieję, że zostaniecie ze mną, także zachęcam was do subskrypcji, żebyście nie ominęli kolejnych filmów. No i oczywiście samego wypadu na tor właśnie z tym samochodem. I co? I widzimy się w kolejnym filmie. Do zobaczenia i cześć!